Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w tym burzowym klimacie kurek, który nam wchodzi wraz z japońskimi nowymi pancernikami, krążownikami liniowymi. Witam was ja, Ubersreik, kanał od gracza dla graczy. Dzisiaj porozmawiamy sobie o okrętach, które nienawidzę. Co prawda stwierdzenie nienawidzę jest takie, no naprawdę na wyrost, ale to są okręty, których nie chcę wyciągać z portu. Grało mi się na przykład na testach nimi bardzo źle, grało mi się, kiedy grindowałem drzewko, bardzo źle, bardzo tragicznie, bądź po prostu nie mogę znaleźć optymalnego sposobu na grę tymi okrętami. Są to okręty niektóre stare w grze, niektóre premiowe, niektóre drzewkowe, więc no możecie, zobaczycie tutaj naprawdę spory przekrój, ale wybrałem i uwierzcie mi, naprawdę ciężko mi było znaleźć 5 okrętów, którymi gra mi się strasznie w grze, gdzie posiadam no ponad 500 w porcie i musiałem się długo pozastanawiać. Tak też wśród tego długiego zastanawiania przesiałem te ziarna od tych cudzysłów plew i no właśnie te 5 plew znalazłem dla Was. No co prawda jest jeszcze jedna niespodzianka na początek, ale o tym dowiecie się zaraz. Oczywiście zapraszam Was też do dyskusji, czy te okręty na przykład, które ja wymienię, jak Wam się sprawują, a może Wy macie na nie sposób, a może Wy macie jakieś okręty, właśnie napiszcie w komentarzach, które przyprawiają Was o jakiś ból zęba i po prostu wyciągam, kiedy muszę, a jak muszę, to robię to naprawdę z wielkim bólem. Dobra, nie przedłużając, zapraszam na ten materiał i mam nadzieję, że będzie Wam się podobał, bo jest on taki troszkę z przymrużeniem oka. I od razu na starcie pewna mała dygresja, to nie jest okręt, to jest klasa, moi drodzy. Wcale Konde nie gra mi się źle, a raczej nie grało mi się źle na testach i tak samo innymi supershipami na testach, ale supershipy według mnie nie pasują do gry, są wyciągnięte z kontekstu, nie w ten sposób weszły, albo nie w ten sposób ta linia została wprowadzona, jak miała być, została nam obiecana, czyli to było, jeżeli pamiętacie, co wydarzyłoby się, gdyby lotniskowce nie opanowały mórz i oceanów, a superpancerniki dalej pływały. Wtedy była Satsuma, prawda, był Hanower i między innymi potem zaczęły pojawiać się inne i dalej się pojawiają i wcale nie jest, że tak powiem, różowo i fajnie. Tak też ja jestem wielkim przeciwnikiem supershipów, niezależnie jakie to będą supershipy, czy to będą amerykańskie, czy to będą krążowniki, czy to będą niszczyciele, czy to będą lotniskowce, czy pancerniki. No i kto wie, może niedługo i super podwodniaki. Tak też, moi drodzy, nic a nic mnie nie przekona i nic a nic mi nie zmusi mnie do tego, żebym grał tym okrętem, bo nawet jak były teraz klanóweczki, prawda, z supershipem, no to niestety, moi drodzy, ja nie wyciągałem, chociaż, że tak powiem, Kolokwialnie stać mnie, a co mógłbym kupić, mógłbym pograć i niestety żaden z tych okrętów nie ląduje jak na razie w moim porcie. To taka moja mała forma protestu i tego, że jestem uparty pod jakimś względem. No ale tyle o mnie, moi drodzy, tyle o tym, że supershipy według mnie są B i psują w jakiś sposób tą grę. W ten sposób to pokazuję, ale przejdźmy do tego, jakimi okrętami tak naprawdę mi się gra źle w tej grze. Tak też na piątym miejscu, no właśnie, zapraszam. Okej, moi drodzy, i piąte miejsce, tak jak widzicie, wśród tych okrętów, których no nie lubię, nienawidzę, bym powiedział, zajmuje Hampshire. To dziwne, dlatego że lubię grać krążownikami i dla mnie wśród krążowników naprawdę musi coś bardzo nie pasować, żeby go nie wyciągać. I tak jest właśnie z Hampshire'em. Gdybym miał powiedzieć ogólnie, co mi w nim nie pasuje, to no właśnie, no na pewno nie kamuflaż, bo ten kamuflaż steampunkowy, który był wydany z półtorej roku temu wraz z premierą okrętu, jest naprawdę ładny, estetyczny, ma swój styl i przede wszystkim jakoś się tutaj wpasowuje. Ale kamuflażem się nie gra i gra się okrętem ósemkowym krążownikiem, który posiada artylerię o bardzo krótkim zasięgu, bo 16,8. Można to sobie wydłużyć, jasne, ale dalej nie powoduje to, że jakieś jest ochy i achy nad tym okrętem. Zadajemy jakieś obrażenia, bo 4500 tylko przeciwpancernymi. No i no mamy jakieś fajne kamo 10, ale no właśnie ten okręt jakoś tak nie leży, nie współgra. Brakuje tutaj, nie wiem, może z wyposażenia, tak jak widzicie, radaru, może brakuje, nie wiem, no czegoś brakuje, może dymnicy, tak jak na przykład ma Nottingham i jest o wiele bardziej użyteczny. A tutaj Hampshire staje się takim lolkiem, że tak powiem, na ósmym tierze, gdzie jeżeli popełnicie naprawdę błąd, albo nie wiem, przeciwnik was zaskoczy, no to lądujecie w porcie i to w tempie ekspresowym, bo ten okręt, jak dobrze wiecie, pancerza za bardzo nie ma, zbiera wszystko w cudowny sposób. Taka pływająca cytadela na ósmym tierze, więc no nie za bardzo się z nim lubię i nie za chętnie go wyciągam z portu. Tak też to jest numer 5 na mojej liście, ale żeby nie przedłużać, zapraszam teraz na numer 4. Miejsce czwarte, moi drodzy, to Harbin. Tak jest. Nienawidziłem grać, kiedy grindowałem sobie ten okręt drzewkowy w linii panazjatyckiej. Ten radziecki kadłub tutaj na nim, te malutkie działa, króciutki zasięg, bo zaledwie 13,5 km powodowały, że na ósmym tierze, a jak wiadomo, wiecie, ósmy tier rzuca czasami na dziesiątki, No po prostu przyprawiało mnie to o, nie powiem, no zgryz i to nie tylko zębów, dlatego że grało się nim strasznie. Zbiera od niszczycieli z pocisków przeciwpancernych. Dosłownie znika od jednego dobrego pocisku pancernika wystrzelonego przez pół mapy. Jest mobilny i manewrowy. No nie oszukujmy się, tak jak niszczyciele, ale no dobra, no może lżejsze krążowniki w innych liniach, ale no poza tym nie ma żadnych zalet. No dobra, no strzela szybko, ale nie ma hydro, nie ma zasięgu. Teraz coś ma być poprawiane w tej linii pod względem zasięgu i przeładowania, ale to dalej nie poprawi raczej jego pozycji i reputacji. I często jak widzę ten okręt bez wsparcia, gdzieś stojący za wyspą, to sobie myślę, o tak, ja ci teraz, graczu, pokażę, jak się tym okrętem wrednie gra i jakie on ma wady i zalety, bo według mnie on ma więcej wad i ciężko jest te zalety przekuć, mimo że to krążownik, ja lubię krążowniki, że ciężko jest te zalety przekuć, czy tam wady przekuć w zalety i umieć nim się znaleźć. Oczywiście możecie się nie zgadzać, może wam grało się nim znakomicie, ale on mi po prostu zalazł za skórę i na pewno kasując, jeżeli resetowałbym linię tych azjatyckich krążowników, to Harbin byłby przeskoczony w tempie ekspresowym po to, żeby się nim nie męczyć. Zupełnie inna sytuacja była na siódemce, zupełnie inna sytuacja była na dziewiątce. Tutaj Harbin był taki bardzo zły. Bardzo, bardzo. Miejsce trzecie, dosłownie na podium, moi drodzy, może ku zaskoczeniu was, pierwszy pancernik w tym zestawieniu i ku zaskoczeniu drzewkowy niemiecki de Grose. Tak jest, nie gra mi się tym okrętem dobrze. Ograłem się nim, bo linię do Kurfürsta nawet resetowałem i musiałem przejść De Groszka dwa razy i myślałem, że za drugim razem znajdę na niego sposób, to znaczy pograłem sobie więcej innymi okrętami, będę wiedział i dalej przyprawia mnie o ten ból zębów, o ścisk w tyłku, że tak powiem. Nie gra mi się nim dobrze. Naprawdę ten pancernik zbiera, jest duży, jest mało mobilny, nie jest podobny do Bismarcka i nie jest podobny do Kurfürsta. Coś bardzo jest w nim wybrakowanego. Jeżeli miałbym porównywać go do jakiejś premki dziewiątkowej, na przykład Pommerena niemieckiego, no to Pommern ma swoje wady, ale Pommern ma swoje wygarnięcie, ma swoją sekundarkę, ma swoje torpedy. A ten kloc na niemiecki, na dziewiątym tierze jest po prostu przetragiczny. Zanim on trafi, mnie częściej trafi szlag, zanim jak nim gram, więc no sorry wielkie, ale nie przekonacie mnie do tego okrętu. Wiem, że są gracze, którzy mają astronomiczne wyniki na nim.
Ale mi on po prostu nie leży. Jest wiele fajnych pancerników na dziewiątym tierze. Zresztą dziewiąty tier jest bardzo sympatyczny, bo można rzeczywiście zagrać dobrą bitwę przeciwko dziesiątkom i sporo wyciągnąć z tego. Czy expa, czy pedeków, czy prawda, sreberka, więc satysfakcji też. Ale ten okręt nie daje mi w ogóle żadnej satysfakcji i przyjemności z gry i naprawdę wyciągam go od święta. No dobra. Przejdźmy do drugiego okrętu pancernikowego, że tak powiem. I tu też pewnie będzie niespodzianka, bo to też dziewiątka, ale to już drugie miejsce, zapraszam. I sądzę, że tutaj też Was troszkę zdziwię, no bo jakim cudem można nie lubić Izumo? No można. No właśnie ja jestem przykładem gracza, który nie za bardzo trawi ten okręt. Ja tak patrząc po pierwsze na ten okręt, kiedy pierwszy raz dostałem World of Warships w ręce, kiedy przeanalizowałem sobie tę linię i tak z ósemki mamy przeskok na taką dziewiątkę, już ten wygląd mi nie pasował. No ale dobra, myślę sobie, nie ocenia się książki po okładce, przecież oczywiście może to był taki projekt, może to była taka koncepcja, właśnie i tak se stwierdziłem, że pogram, dojdę do tego okrętu i kiedy doszedłem, stwierdziłem, że nie, nie, stanowczo raz nie i jeszcze raz po trzykroć nie. Ten okręt mi nie leży. W przeciwieństwie oczywiście do Fryderyka de Grosse jest celny, ale no według mnie dalej rusza się jak mucha w smole. Jest ciężkim pancernikiem, który rzeczywiście jak gdzieś wlizie, to nie za bardzo się obroni. Trzeba w przeciwieństwie do innych Japończyków u niego uważać na rufę, bo oczywiście wiecie dobrze, że te działa może i mają fajny wychył, ale jednak no z tyłu to nie postrzelamy za bardzo. Mają fajne obrażenia, ale no właśnie jakoś inaczej mi się nim gra, inaczej nim się celuje. Inny jest troszkę styl grania tego okrętu niż na przykład grania czy Yamato, czy Musashi, prawda, o tej budowie, czy nawet wcześniejsze pancerniki japońskie na tierach 8-7. I dlatego Izumo ląduje tutaj. Ktoś powie, dlaczego Izumo ląduje może przed Fryderykiem de Grosse, czyli dlaczego Izumo nie lubię bardziej. No między innymi dlatego, że no, nie ukrywając się, do niemieckich pancerników mam większy sentyment i jeszcze może czasami tego Fryderyka wyciągnę, bo wiem, że coś tam sekundarko porobię, to tutaj wiem, że jeżeli nie trafię dwóch, trzech, czterech salw w bitwie, gdzieś to poleci za przeproszeniem po krzakach, to już jestem nieprzydatny i nieużyteczny w bitwie i takim klocem na dziewiątce, jak trafi mnie na dziesiątki, to ojoj, bardzo szybko potrafię schodzić, więc naprawdę Izumo stanowi taki cierń w mojej pancernikowej linii. Obstawiam, że kiedyś pewnie zagram na nim ładną bitwę i będę mógł powiedzieć, że tak, to była dobra bitwa i może polubię się z tym okrętem. Ale na razie, na tą chwilę Izumo powinien trafić do premek, a no właśnie zamiast niego powinien Wargaming tutaj nam ofiarować jakiś inny, czy koncepcyjny projekt, czy może coś tam pozmieniać. No to jest moje prywatne zdanie, bo on pasuje jak pięść do nosa w ogóle do tej linii. No, ale może wy macie inne zdanie. Czekam na to, podzielcie się w komentarzu. A ja zapraszam na okręt, który najbardziej nienawidzę w grze i wyciągam go rzeczywiście od święta i uwierzcie mi, no właśnie, o dziwo zagrałem na nim ostatnio kilka bitew i były skuteczne. I to jest dziwne. Ale dobra, przejdźmy już sobie do niego. I być może niektórzy z Was się domyślili, a może niektórzy z Was się nie domyślili. Tiger 59 to chyba najgorszy dla mnie okręt w grze. I mimo wszystko, że lubię krążowniki, to w zestawieniu znalazły się trzy krążowniki, to Tiger 59 w porównaniu do Hampshire'a czy Harbina sprawia mi naprawdę ból. Jest to okręt, który tak pasuje na 8. tier, no nie pasuje. No, ten okręt jest w ogóle wyjęty z kontekstu i mimo wszystko te działa zadają fajne obrażenia, że udało mi się na jakiejś potyczce zagrać fajną bitwę, bo tu mamy 3200, tak jak na Minotaurze. Strzela dosyć sprawnie, bo co 3 sekundy. Ale uwierzcie mi, naprawdę ten okręt jest tragiczny. On jak dostanie cokolwiek, to od razu wam trzeszczy cytadela w słuchawkach. Jest, no ma ten kamuflaż fajny, można się nim ukryć, no ale mimo wszystko naprawdę trzeba się nim okręcić i dla graczy, którzy go posiadają, a wiem, że niezbyt duża ilość graczy go posiada, i pytałem, i zaciągałem jakieś opinii, to jednak nie tylko ja mam takie wrażenia, że coś gdzieś komuś się tam pomyliło. Mimo wszystko ten okręt ma wyposażenie, bo ma radar, ma dym, ma rozbicie, ma naprawkę. No brakuje tego, żeby jeszcze kawę robił i chipsy przyniósł do tego, no ale dalej nie poprawia to jego wizerunku i opinii w grze, bo według mnie, no gra się nim strasznie. Jest wiele krążowników na 8. tierze, jest wiele krążowników nawet brytyjskich na 7. tierze, drzewkowych, na przykład Fidżi, czy Dido na 6, które mają przyjemniejszy gameplay, ale nie Tiger. Tiger rzucony na dziesiątkach jest powiększoną wersją niszczyciela, który jest jedynie wielkim workiem z mięsem. Takim workiem z mięsem, moi drodzy, za żywotność 36 tysięcy hapsów. A jego rzuca na dziesiątki, bo przecież ósemki rzuca na dziesiątki. I to jest właśnie ten problem tego okrętu. On, jeżeli byłby na siódemce, może by się sprawdził. Ale on, będąc na ósemce, powoduje właśnie Bardzo duży dyskomfort. To nie jest Smoleńsk, który ma wielką ilość artylerii, że posiadacie w pewnym momencie samą satysfakcję, że tyle pocisków wystrzeliliście. Nie. Tutaj modlicie się, żeby te wieże w jakiś sposób strzelały i żeby te obrażenia pojawiały się w bitwie. Tak też Tiger 59, numerem 1 u mnie, ale wy też, moi drodzy, dajcie znać, co dla was jest numerem 1, który okręt sprawia wam problem. O dziwo w tym zestawieniu nie pojawił się żaden lotniskowiec, niszczyciel, ani podwodniak. I troszkę mnie to niepokoi, bo czyżbym nie miał tam takiego znienawidzonego okrętu? Może i tak być, dlatego że uważam, że w przypadku klas lotniskowiec, niszczyciel, no da się ukręcić jakiś wynik, zachowując, że tak powiem, pewne zasady grania tą klasą, czy niszczycielem uważając na spota, czy dobrze ustawiając się na torpedując, prawda, czy artyleryjsko, tak samo lotniskowcem, uważnie nawet, że tak powiem, biorąc ten lotniskowiec, który przez większość graczy uważany jest za trudny bądź słabszy, ale no nie mam takiego. Podwodniaki to zupełnie inna bajka. Jeżeli miałbym wybierać, co bardziej nienawidzę, czy supershipy, czy podwodniaki, no to rzeczywiście supershipy bardziej mi nie pasują w grze i tak jak widzicie nie mam żadnych, a podwodniaki no jakieś posiadam, nawet chyba w tym momencie dolazłem do każdej dziesiątki dostępnej w grze. Coś tam grałem, próbowałem, no to jest zupełnie inny temat, one wymagają poprawki, niech se będą w grze, wymagają konkretnej poprawki, ale niech sobie będą w grze, w przeciwieństwie do supershipów, o których opinię już powiedziałem Wam, podzieliłem się na starcie. I ja zapraszam Was na sam koniec, moi drodzy, do komentowania, jakie Wam okręty sprawiają problemy, które z okrętów, które istnieją w World of Warships, przyprawiały Was, za przeproszeniem, o ból tyłka albo zgrzytanie zębów. Jeżeli są takie, napiszcie, poczytamy komentarze, pośmiejemy się, bo ten materiał był taki z lekkim przymrużeniem oka i mam nadzieję, że tak go potraktowaliście. Zapraszam do siebie nie tylko na takie materiały, ale na więcej, prawda, rzeczy z World of Warships. Ubersreik, kanał od gracza dla graczy. Hej, hej!